Właśnie męczę się z zaciskami. Już praktycznie skończyłem i chciałem wam pokazać pewną rzecz. Mam tutaj dwa zaciski. Akurat ten zacisk to ma dobry odpowietrznik i ten odpowietrznik się odkręci. Ale tutaj ten zacisk i ten zacisk miał urwane odpowietrzniki. W tym zacisku dodatkowo w środku był wykrętak i ten wykrętak jeździł ze dwa lata. On zardzewiał, złączył się z odpowietrznikiem i wymyśliłem, że zrobię coś takiego. Tam ten odpowietrznik był na równo ścięty. Przyłożyłem podkładkę i zacząłem spawać. No i dospawałem, udało mi się dospawać to nakrętkę. No i odkręciłem. Odkręciłem tą, ten odpowietrznik. I plus jest taki, że nie jest uszkodzony gwint tego odpowietrznika. W drugiej, w drugim zacisku zrobiłem tak samo. Też yy, odkręciłem, tylko yy, po przyspawaniu yy, musicie, ja to dopiero za trzecim razem, za trzecim razem przyspawałem to nakrętkę i zdołałem odkręcić. Trzeba nałożyć ten klucz i mocno, energicznie uderzyć młotkiem. Wtedy jest szansa, że to odkręcicie. Jeżeli będziecie ciągnąć, to ten spaw się po prostu będzie, będzie giął i się oberwie. A teraz mam taki zacisk, który robiłem jako pierwszy. I że jako był pierwszy, to sobie pomyślałem, że go będę wiercić. No i tak, i zacząłem go rozwiercać. Rozwierciłem go, go wiertłem pięć i pół i dopiero przy, tak, dopiero przy pięć i pół wiertle wziąłem taki śrubokręcik i zaczynałem wybijać, wybijać yy, i zginać do środka ten odpowietrznik, który to był. Ten odpowietrznik jest trochę z, z bardziej miękkiego materiału, więc, więc udało mi się go wybić. Tylko że wybiłem go, nie zobaczycie, bo nie jest bardzo ciemno tam. Wybiłem go, ale wydaje mi się, że on nie jest wybity do końca. E, jutro przyjdą mi, przyjdzie mi zestaw gwintowników. Będę musiał poprawić ten gwint, bo jednak podczas wiercenia gdzieś on zahaczył się. E, więc takim samym gwintownikiem postaram się go poprawić i zobaczę, jak będzie dolegał wtedy odpowietrznik. Jeżeli nie, no to spróbuję rozwiercić to większym wiertłem, tak żeby ściąć ten gwint i wtedy będę szukał jakiegoś nadwymiarowego odpowietrznika. Z tym, że, z tym, że trzeba to tak rozwiercić, żeby nie popsuć tej płaszczyzny na dole, żeby ta płaszczyzna na dole była centrycznie Nie, do otworu, ponieważ odpowietrznik, jak widzicie, widzicie na końcu, ma taki stożek. Ten stożek musi przylegać do otworu, wtedy ładnie go za, zaślepi, nie będzie wyciekać płyn. No, to moje prace przy Saabie są na takim etapie. Koło zdołałem zdemontować. Był bardzo duży nalot na to, to już jest i tak zdarty trochę ten nalot, bo zdjąłem już tarczę. I jak widzicie, te białe wszystko to był nalot, który był na tej tarczy. Męczyłem się około godziny z tym kołem, bo nie chciałem felgi uszkodzić. I w końcu jakoś zdołałem je, zdołałem je odpukać i zeszło. Teraz ze wszystkimi zaciskami i wszystkie jarzma i zaciski. Mhm. Muszę pomyśleć, jakoś oczyścić. Możliwe, że oddam je do piaskowania albo, albo sam może jakoś wyczyszczę szczotką drucianą yy, i papierem. No i później je chcę pomalować. Yy, kupię zestawy naprawcze. Pójdą nowe zestawy naprawcze. Tarcze, klocki, nowy płyn hamulcowy. No i widzimy się podczas malowania możliwe albo czyszczenia.